Siema. Jestem Paweł, a dzisiaj ze mną jest?
Proszę lubi, a to jest Mari Grzyb. Tak, tak się nazywa ta gra. Mari Grzyb. I to jest taka mapka zrobiona przez iioo37. Udostępnił ją nam, abyśmy ją pokazali. I ona jest dla dwóch graczy, więc zaczynamy. On gra na takiej fajnej kierownicy, a ja na klawiaturze. No to zaczynamy.
Czekaj.
Staj na tym!
No czekaj, bo ja jakoś nie umiem łazić. A, dobra. Ogarniam. Ogarniam. Ogarniam.
Stój na tym przycisku! Królu głupoty!
Dobra.
Stój! What? No co za...
Please. Please, please. Ty świnia. To się wytnie.
Nie wytnie! Zejdź z tego! Tu gdyby nie koop, to nie byłoby tego.
<laughs> Tego.
Królu głupoty!
I co, mam wskoczyć, świnka? Co ty?
Tak to miałeś zrobić?
Dobra.
To będzie ciężkie. Fuck. I oczywiście nas zrobił trollolo.
Opieram, że Io.
Ale teraz wiesz, jak to zrobić.
Słuchaj, Io nam zrobił super trolla.
Przestań o tym mówić, ja tu skoczę. Jesteś królem głupoty, więc ja muszę.
Ty świno. Dajmy połet, ale ja. O, denky. Na jakim ja mam kostkę? Jak to świnka ustawiałaś? Dobra, świnka to ustawiała zwykle. Więc
Nie skakuj na to, czekaj, się zrespię, czekaj, się zrespię.
spoko. Pi, pi, jo, nie rób nam trolla takiego, please.
Czemu mówisz do niego, jakbym nim był? Foch.
What?
Proszę, świnko? Co? Co świnka mówiła?
Haha!
Co świnka mówiła?
Nie mów już o nim, bo mówisz tak, jakbym nim był. Okej, tak dziwnie.
Tak. No, to jest.
Teraz on coś powiedział bardzo głupiego i na serio on jest teraz królem głupoty.
No.
Strzelę portal tutaj i tu, bo ja nie mogę. Patrz, bo jakbym ja nie był na koopie, takie coś. Więc strzelę tu, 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 tu i tu.
Świnka, słuchaj, ja nie wiem, jak ty to ustawiałaś, więc nie wiem, gdzie ja mam...
To skakuj! Skakuj!
Dobra.
No fuch!
Świnka. No świnko! A i król głupoty ma się bawić. O, jest król. Król jest za lawą. I ja. Daj mi kostka.
Nie ma!
Hej być.
No!
No, otwórz mi. <laughs>
No stań!
Dobra. I da... No, hama. Ale nie no, fajnie nam to ją zrobił. Nie? Nie proszę. <laughs> Lubi. Ale z trollem, lolem, ale okej.
<clears throat> Ja idę do góry, nie wiem, czy to jest skończone dokładnie, bo mówił, że tam coś nie jest skończone. Bo IO37 to mój kumpel i ty idź na dół, no!
Okay. Jestem.
Dobra. I on mówił, że tu coś nie jest skończone i nie wiem, czy to 100, czy coś innego, ale dobra. No.
Idę.
Tu mówił, że jeśli zrobimy takie coś, to to będzie oszustwo, jeśli ja sobie tu strzelę i tu. Więc ja tak nie mogę, więc ty musisz strzelić tu mi i tu mi.
Czekaj, tylko...
Bo ja jakby stąd nie mogę tu strzelić.
Słuchaj, ty mi tak...
To by było oszustwo.
Właśnie, kto tu ustawiał w portalu te przyciski? Ty, nie? Nie? Więc nie wiem, gdzie ty to mi ustawiłeś.
Od nowa to robimy. Przez kogoś.
Więc witam. Więc witam, proszę na dół.
Na dół! Ale z ciebie nie ogar! Król głupoty dzisiaj jest naprawdę głupi.
Już idę. Spoko. Proszę. Nie. Okej, słuchaj. Proszę. Dół.
Mów głośniej!
Spoko, bo ty chyba masz taki mikrofon, nie proszę.
Chyba u ciebie jestem.
Idź do góry.
Dobra.
Król głupoty jest głupi. To bardzo do góry.
Jasne. No, okej. Nie. No.
Portale, lol!
Aha. Spoko.
Do bordala!
Dobra, dobra, jedziemy z tym.
Ale ciebie frajer.
O.
Kliknij, to jest chyba 8 bądź 7. Ale dojdziesz do tego guzika, król głupoty, ale głupi król głupoty. Ty w tym nie stój, król głupoty. <clears throat> Masz zamiar tu iść? <clears throat>
No mam. Wiesz co, proszę. Ja tylko dzisiaj nie ogarniam. Nie dość, że...
No kaj ty idziesz?
No, słuchaj, no to podejdź do mnie, bo nie widzę.
No ty gdzieś tam poszłeś, tu masz iść! I ogarnij!
O, proszę, spoko. Spoko, proszę, lubię, no. Tędy.
Nie ogar! O, i to jeszcze 7. No, idź tu do mnie! <clears throat> Więc to był już koniec mapki. I teraz to ja mówię po godzinie od tego, co wtedy było, ale po prostu byłem zły na Pawła, który jest tu. Cześć. I on nic nie mówi, bo mam na niego forever. No siemka, ja byłem Rosja lubi. To był król mega głupoty. Pa! Dziękujemy i o!
My i o, o.